siedemdziesiąt milionów dla małych i średnich organizacji społecznych oraz stowarzyszeń, klubów sportowych z małych miejscowości. W Suwałkach wiceminister do spraw społeczeństwa obywatelskiego Marek Krawczyk mówił o tym nowym rządowym programie dotacyjnym zatytułowanym Moc małych społeczności. Spotkanie zorganizowano z inicjatywy Macieja Żywno, wicemarszałka Senatu R P.
Chciałbym bardzo serdecznie powitać w Urzędzie Miejskim w Suwałkach, w Suwalskim Ratuszu na takim spotkaniu, które ma przybliżyć program, który jest w tej chwili w konsultacjach, chyba Moc Małych Społeczności. Cieszę się bardzo, że tutaj w Suwałkach będziemy mogli usłyszeć założenia tego programu, ideę tego programu.
Moc Małych Społeczności. To jest, szanowni państwo, program zbudowany według zupełnie innej, nowej filozofii, ponieważ postanowiliśmy rzeczywiście absolutnie yy, nakierować go na małe i średnie organizacje spoza dużych ośrodków miejskich, co wywołało, przyznam, w środowisku no, też szereg protestów, bo tu duże ośrodki miejskie, duże organizacje tutaj nas posądzały o dyskryminację, odcinanie, niestosowanie równych zasad wobec wszystkich. Natomiast ja ten program postrzegam właśnie jako szansę na wyrównywanie pewnych różnic. Oczywiście województwo podlaskie, jeżeli chodzi o rządowe dotacje dla organizacji pozarządowych, wypada bardzo krucho. To dlaczego tak nam leżą na sercu małe i średnie organizacje spoza dużych ośrodków miejskich? Głęboko w to wierzymy, że właśnie te małe organizacje, nie te duże, które już mają ugruntowaną pozycję i wiele lat działają, robią fantastyczne rzeczy, wspierają też samorząd, tak jak mówił pan prezydent, ale to te małe organizacje są takim punktem, takim zaczynem budowania tej lokalnej społeczności na tym najniższym poziomie. I w związku z sytuacją ogólną, która dzisiaj i w Polsce, i w Europie jest trudna, ostatnie lata nasz kraj stanął przed wieloma wyzwaniami. Myślę tutaj i o epidemii COVID kilka lat temu, czy o falach migracyjnych, czy o sytuacji na granicy polsko-białoruskiej, czy w ostatnim, czy w zeszłym roku powódź na południu Polski. To były takie sytuacje, gdzie państwo przymierzyło się z wieloma wyzwaniami i to właśnie państwo, społeczeństwo obywatelskie, wolontariusze, organizacje pozarządowe były tymi, które jako pierwsze, że tak powiem, stanęły na froncie i za, za, zaczęły sprawnie działać. Oczywiście państwo, zanim urucho-, później uruchomiło swoje procedury, yy, Zostało wysłane chociażby na tereny powodziowe, wojsko, sprzęt i tak dalej. Natomiast te organizacje jako pierwsze, kluczowe sformułowanie dla tego programu, żeby budować odporność społeczną na tym poziomie lokalnym, ponieważ głęboko to wierzymy, że to właśnie małe organizacje na terenach wiejskich, w małych miastach, ochotnicze straże pożarne, koła gospodyń wiejskich, organizacje, które pracują z seniorami, harcerze, no bardzo dużo, kluby sportowe, które też tutaj były wymieniane, a są tak liczne w Suwałkach, to jest właśnie ten poziom, który jeżeli go tutaj wzmocnimy, damy mu kolejny impuls do rozwoju, będą mogły właśnie tą odporność społeczną budować. Odporność w rozumieniu takiej odpowiedzi na różne sytuacje, które mogą przed którymi możemy stanąć w przyszłości. I absolutnie nie myślę tutaj o jakichś bardzo czarnych scenariuszach, oby do nich nigdy nie doszło, jak wojna czy coś takiego, ale no różne rzeczy się mogą wydarzyć. I właśnie w ramach tego programu mogłyby na takie działanie chociażby otrzymać środki. Szanowni Państwo, z każdego grantu, który będzie można uzyskać w ramach tego programu, podjęliśmy decyzję, że aż połowę jego wartości będzie można wykorzystać na rozwój Państwa organizacji. Na to, aby uzupełnić sprzęt, uzupełnić kwalifikacje, może zdobyć jakieś dodatkowe uprawnienia, może kogoś zatrudnić do jakiegoś konkretnego działania, ale chcemy, żeby po tym programie coś Państwu w, w organizacji zostało. Znaczy, nie jest taki program, jak typowo realizowaliśmy, przecież były realizowane różne programy dla organizacji, że jakieś działanie zostało sfinansowane, ale to, żebyście Państwo rozwinęli swoją organizację, bo głęboko w to wierzymy, że właśnie rozwijająca się organizacja, organizacje, które znają się nawzajem, zachęcają właśnie, animują lokalną społeczność, stanowią o odporności tego społeczeństwa. Bardzo duży krąg organizacji, które mogą skorzystać z tego programu. My chcemy w tym roku na ten program przeznaczyć siedemdziesiąt milionów złotych jeszcze w tym roku. Chcemy jeszcze w tym roku, żebyście Państwo te pieniądze, Państwo organizacje pozarządowe wydały na swoje działanie. Największy program realizowany przez Narodowy Instytut Wolności, czyli przez tą agencję, która dystrybuuje
Nasze zaproszenie do tego spotkania, do udziału w tym spotkaniu.